Trwa batalia o polityczne stołki. O tym, kto zostanie radnym, a kto burmistrzem, zdecydują mieszkańcy. Ale tylko ci, którzy w niedzielę 16 listopada pójdą do urny. Piękny jubileusz rozśpiewanych pań. Policki zespół folklorystyczny Balbiny obchodził 55 lat działalności. Piotr Szkocki, dzień dobry. Zapraszam na Teletydzień. Kandydaci, których wybierzemy 16 listopada, będą decydowali o najważniejszych sprawach dotyczących naszego miasta, powiatu i regionu. Dlatego, obywatelu, nie kuś losu, idź na wybory. Remonty dróg i chodników, nowe miejsca pracy, budownictwo i ścieżki rowerowe. O tym wszystkim decydować będą ludzie wybrani w niedzielę 16 listopada podczas wyborów samorządowych.
Czy nie spóźnimy się do pracy, bo komunikacja miejska czy komunikacja pomiędzy miastami działa dobrze. Czy młodzież będzie miała gdzie spędzać wolny czas? Czy droga będzie bezpieczna? Czy nie będzie dziur w drodze? Czy będzie apteka całodobowa na przykład czynna? Czy władze będą dbały o to, żeby wspierać przedsiębiorczość, a tym samym walczyć z bezrobociem? To są naprawdę ważne wybory, więc we własnym interesie powinniśmy się postarać, żeby wybrać odpowiednie osoby i każdy znajdzie naprawdę powód.
W całej gminie rozmieszczono obwieszczenie o numerach i granicach obwodów głosowania oraz siedzibach komisji wyborczych, które w tym roku po części ulegną zmianie. Warto także dowiedzieć się, jacy radni kandydują z naszego okręgu. Ten, który będzie pierwszy na mecie, czyli zdobędzie najwięcej głosów, zwycięży. Przestają mieć znaczenie miejsca na listach wyborczych. Nowe zasady głosowania mają za zadanie powiązanie konkretnego radnego z jego okręgiem, czyli z miejscem, w którym mieszka. Ma to skutkować spójnością interesów radnego z interesami lokalnej społeczności, a co za tym idzie odpowiedzialnością za konkretne działania.
Bardzo ważne są kompetencje takiej osoby. Powinniśmy się przekonać, czy rzeczywiście posiada wiedzę wystarczającą do tego, żeby zajmować się problemami, które w naszej gminie występują, czy ma doświadczenie, może działał wcześniej na terenie naszej miejscowości, może jest to kandydat związany z jakimiś działaniami społecznymi, z jakąś organizacją społeczną, czy wcześniej był we władzach. Powinniśmy się postarać troszkę dowiedzieć o przeszłości kandydatki czy kandydata.
Wynik wyborów, zwłaszcza tych samorządowych, jest szczególnie ważny dla naszego codziennego życia. Dlatego warto przed wyborami rozliczyć z dokonań dotychczasową władzę i sprawdzić nowych kandydatów, nie tylko poznając ich postulaty, lecz przede wszystkim kompetencje i aktywność lokalną.
Podczas wyborów 16 listopada Policzanie oddadzą 4 głosy na 4 różnych kartach. Na białej do Rady Gminy, na żółtej do Rady Powiatu, na niebieskiej do Sejmiku Województwa i na różowej na burmistrza. Lokale wyborcze będą czynne od godziny 7 do 21. Policki zespół Balbiny obchodził 55-lecie istnienia. Z tej okazji odbył się koncert jubileuszowy. To najdłużej działający zespół folklorystyczny w regionie. W sobotę 8 listopada w Miejskim Ośrodku Kultury zespół Balbiny świętował już 55. rocznicę swej działalności. Pani Ewa, która mieszka w Mierzynie, śpiewa w zespole Balbiny już 10 lat.
Przyjeżdżam z przyjemnością, choćby dlatego, że od dziecka lubiłam śpiewać. A tu odnajduję to, co zawsze mnie interesowało, właśnie polski folklor. A w zespole Balbiny mamy folklor ze wszystkich regionów Polski.
Zespół Balbiny powstał jesienią 1959 roku z inicjatywy 5 pań działających w kołach gospodyń wiejskich w Dębostrowie i Jasienicy. Na początku śpiewały bez akompaniamentu i brały udział w uroczystościach państwowych, dożynkach i przeglądach zespołów ludowych. Z czasem skład zespołu się powiększał, pojawił się również pierwszy akompaniator Jan Cieloch. W latach 1974-1999 zespołowi towarzyszył Janusz Kaliński, a po nim Jerzy Leszczyński, który prowadził zespół do 2013 roku. Od roku z paniami pracuje Dariusz Skrobania. W 2014 roku zespół odniósł już 3 sukcesy.
Wyróżnienie w Szczecinie, wyróżnienie w Leśnej i pierwsze miejsce w Międzyzdrojach na spotkania artystycznych seniorów. To było wielkie osiągnięcie, myślę, dla nas. Było bardzo duża konkurencja, było bardzo dużo zespołów z całej Polski praktycznie.
W zespole śpiewa 16 pań. Weteranką wśród nich jest pani Wanda, która śpiewa już prawie pół wieku. Zaczęła 47 lat temu.
Pracowałam zawodowo w tym czasie. Prowadziłam gospodarstwo rolne i to duże, wspólnie z mężem. I miałam czas na wszystko. Na wszystko. I do dnia dzisiejszego to się ciągnie. Podejmowałam już kilkanaście razy decyzji. Chora byłam, że trzeba już to zostawić. Jest trudno. Trudno, po prostu trudno. Wandziu, zostań, co ty robisz? Syn mówi, mamusiu, a co ty będziesz w domu robić?
W swoim repertuarze Balbiny mają 200 utworów. Są wśród nich pieśni patriotyczne i religijne, piosenki ludowe, wojskowe, biesiadne, dożynkowe oraz kompozycje własne i zagraniczne. W ciągu 55 lat istnienia panie występowały w Niemczech, Włoszech, na Litwie i w wielu miastach Polski.
Podczas nabożeństwa pod Brzozowym Krzyżem przy siedzibie Stowarzyszenia Skarb modlono się w intencji ofiar obozów hitlerowskich funkcjonujących w Policach podczas II wojny światowej. Podczas spotkania modlitewnego, w którym licznie uczestniczyła młodzież, poświęcono nowy krzyż brzozowy, będący symbolem pamięci o ofiarach II wojny światowej. Inicjatorem spotkań modlitewnych w intencji ofiar poległych na ziemi polickiej jest metropolita szczecińsko-kamieński ksiądz arcybiskup Andrzej Dzięga. Przed 5 laty zaproponował, aby modlitwa odbywała się w oktawie Święta Wszystkich Świętych. Od tamtej pory co roku organizowana jest uroczystość przy Brzozowym Krzyżu, który stoi w pobliżu ruin starej fabryki obok siedziby Stowarzyszenia Przyjaciół Ziemi Polickiej Skarb.
Muzeum Skarb jest przestrogą dla kolejnych pokoleń zdecydowanych głosów sprzeciwu wobec bestialskiego traktowania drugiego człowieka. Dlatego właśnie dziś tutaj oddajemy hołd tym, którzy polegli w naszym regionie w wyniku pracy przymusowej na rzecz III Rzeszy. I choć twierdzono nieraz, że w obozach nie ma Boga, to jednak są świadectwa głębokiej wiary w najczarniejszych godzinach obozowego życia i śmierci.
Szacuje się, że na tym terenie z wycieńczenia lub zabitych zostało kilkanaście tysięcy pracowników przymusowych różnych narodowości. Więźniowie tych obozów byli przymuszani do ciężkiej pracy w niemieckiej fabryce benzyny syntetycznej Hydrierwerke Pölitz. Dotychczas nie udało się zlokalizować masowych grobów, stąd symboliczny brzozowy krzyż. 96. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości w Policach obchodzono uroczyście i przy aktywnym udziale mieszkańców. Licznie zaznaczyli oni swą obecność, uczestnicząc w muzycznych przedstawieniach. Pierwszego dnia usłyszeli brzmienia wolności, drugiego śpiewali pieśni patriotyczne. W poniedziałek Policzanie już po raz drugi w tym roku usłyszeli brzmienia wolności. Tym razem koncert odbył się w Miejskim Ośrodku Kultury. Pół roku temu z dużym rozmachem zorganizowano go w Parku Staromiejskim. Jego twórcami są Piotr Broda i Marek Kruszyński, wykonawcami zaś doświadczeni muzycy i instrumentaliści. Pierwotnie koncert stworzono z okazji 25. rocznicy pierwszych wolnych wyborów w Polsce. Recenzje i pochlebne opinie sprawiły, że policka publiczność mogła wysłuchać go raz jeszcze. Publiczność wysłuchała znanych utworów lat 80. w nowych, oryginalnych aranżacjach. W programie znalazły się m.in. Wolność kocham i rozumiem, Nie gniewaj się na mnie Polsko czy Mury. Projekt wsparli instrumentaliści z dużym doświadczeniem: Dariusz Słoma, Piotr Broda, Kuba Maj, Seweryn Ptaszyński, Dariusz Siudak oraz chór Akademii Morskiej w Szczecinie pod dyrekcją Sylwii Fabiańczyk-Makuch.
Koncert był częścią obchodów Święta Niepodległości w Policach. Drugiego dnia mieszkańcy ponownie odwiedzili Miejski Ośrodek Kultury, by wspólnie śpiewać pieśni patriotyczne. Relacja z wydarzenia we wtorek w Infopolicach. Piłkarze Chemika Police kontynuują dobrą passę, są niepokonani od 5 spotkań. Zawodnicy trenera Andrzeja Tychowskiego w ostatnich 5 spotkaniach zdobyli 13 punktów i stracili tylko jedną bramkę. To bardzo dobry rezultat. Zespół, który pierwotnie miał wystartować w rozgrywkach czwartej ligi, zaczyna sobie nieźle poczynać w wyższej klasie rozgrywkowej. Jeszcze nie tak dawno był w strefie spadkowej. Dzisiaj ma 7 punktów przewagi nad 13. Pogonią 2 Szczecin. W ostatnim spotkaniu przed własną publicznością żółto-zieloni mierzyli się z Leśnikiem Manowo. Policzanie wygrali 3-1. W kolejnym meczu 8 listopada piłkarze mierzyli się w Przodkowie z miejscowym GKS-em. Wywalczyli cenny jeden punkt, a mecz zakończył się bezbramkowym remisem. Po rozegraniu 14 spotkań piłkarze Chemika zajmują 10. pozycję w ligowej tabeli z dorobkiem 19 punktów. Do końca rundy jesiennej pozostało jedno spotkanie. W sobotę 15 listopada piłkarze Chemika podejmować będą beniaminka ligi KS Chwaszczyno, które długo liderowało w tabeli, a dziś jest 9. drużyną. Początek meczu o godzinie 13 na stadionie przy ulicy Siedleckiej. A ja Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień. Do widzenia.